Dwóch reprezentantów Polski opuściło zgrupowanie z powodu kontuzji. To był świetny mecz polskiej kadry. Lewandowski z Błaszczykowskim byli na trybunach. Belgia straciła punkty, a Francja pewnie wygrała. Florian Thauvin przyjął i uderzył piłkę z półobrotu. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Pierre-Emerick Aubameyang zdobył 4 gole i wyleciał z boiska. Hansi Flick będzie wściekły. Kolejny jego podopieczny wraca do Barcelony z kontuzją. Pierwsze pozytywne informacje w sprawie stanu zdrowia Jakuba Modera. Arsenal został ukarany za mecz sprzed 10 miesięcy. Endrick blisko wypożyczenia, nawet już zimą. Fiorentina walczy o Casemiro z Manchester United, a Kylian Mbappé stanął w obronie Lamine Yamala. To są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. A ja witam Was po krótkiej przerwie i oczywiście zachęcam do polubienia tego filmu, do jego podbicia, no i oczywiście abyście dołączyli do nas, klikając dzwoneczek. Miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Wczoraj w meczach eliminacyjnych do mundialu wpadkę zaliczyła Belgia, która tylko bezbramkowo zremisowała z Macedonią Północną. Pomimo zdecydowanej przewagi, co pokazują statystyki, jak i całego meczu w wykonaniu Kevina De Bruyne, to nie udało się umieścić piłki w bramce rywali. Aż 8 goli padło w meczu Islandii z Ukrainą. Rywalizacja w Reykjaviku zakończyła się wygraną naszych sąsiadów 3-5. W tej samej grupie rywalizowała także Francja z Azerbejdżanem. Pierwsza bramka padła dopiero po indywidualnej akcji Kyliana Mbappé w doliczonym czasie gry do pierwszej połowy. Kylian dorzucił jeszcze potem asystę, a Florian Thauvin zaliczył wejście smoka. W 83 minucie pojawił się na murawie, a w 84 przyjął piłkę i uderzeniem z półobrotu umieścił ją w bramce. A tak prezentują się wyniki pozostałych meczów eliminacyjnych. Kazachstan pokonał Liechtenstein, Irlandia Północna poradziła sobie ze Słowacją, Kosowo bezbramkowo zremisowało ze Słowenią, a Szwecja przed własną publicznością przegrała z reprezentacją Szwajcarii. Szalony mecz w eliminacjach do mundialu odbył się w Gambii, która podejmowała Gabon. 7 goli i wynik 3-4 to nie jest coś niezwykłego, bo takie mecze po prostu się zdarzają, ale warto o tym spotkaniu powiedzieć ze względu na jego przebieg i bohatera, a zarazem antybohatera. Niewątpliwie nim został Pierre-Emerick Aubameyang, który pierw zdobył 4 gole, a potem wyleciał z boiska po obejrzeniu drugiego żółtego kartonika. Świetny mecz w eliminacjach do Euro U21 rozegrała nasza kadra. Podopieczni Jerzego Brzęczka zagrali z Czarnogórą i wygrali 2-0 po trafieniach Kozubala i Pietuszewskiego odpowiednio z 4 i 23 minuty. Spotkanie to odbywało się w Katowicach, a z wysokości trybun mecz obserwował Robert Lewandowski, jak i Jakub Błaszczykowski. Polska kadra U21 w trzech meczach eliminacyjnych nie przegrała jeszcze ani razu. Mają komplet 9 punktów na koncie, 9 zdobytych bramek i ani jednej straconej. Identyczny dorobek punktowy mają Włosi, ale oni zajmują pozycję numer 2 ze względu na gorszy bilans. My pierwszy mecz z Włochami rozegramy dopiero 14 listopada.
Reprezentacja Polski w miniony czwartek rozegrała towarzyskie spotkanie z Nową Zelandią, które zakończyło się skromnym zwycięstwem 1-0. Wczoraj wieczorem dowiedzieliśmy się, że dwaj nasi kadrowicze, czyli Przemysław Frankowski i Bartłomiej Drągowski, na pewno nie wezmą udziału w meczu eliminacyjnym z reprezentacją Litwy. Sztab szkoleniowy reprezentacji Polski informuje, że trwające zgrupowanie reprezentacji Polski opuszcza dwóch zawodników, Bartłomiej Drągowski i Przemysław Frankowski. Bartek zmaga się z urazem przeciążeniowym pleców i wyjechał już z hotelu kadry. Przemek natomiast doznał naciągnięcia mięśnia dwugłowego uda i opuści zgrupowanie w sobotni poranek, mówi lekarz reprezentacji Polski Jacek Jaroszewski. Czy to jest duża strata dla naszej kadry? No raczej nie. Po pierwsze, Drągowski ostatnio pomagał tylko w treningach, bo do kadry nie łapie się już od ponad 2 lat, a Frankowski tak naprawdę stracił miejsce w składzie po zmianie trenera. U Probierza grał, no a u Urbana już niekoniecznie. Coraz poważniejsze problemy z kontuzjami ma FC Barcelona, co w kontekście zbliżającego się El Clasico jest bardzo niepokojącą informacją. Wczoraj treningu reprezentacji Hiszpanii nie dokończył Dani Olmo. Z powodu kontuzji łydki opuścił już zgrupowanie i powrócił do Barcelony na dokładne konsultacje i badania. Ciekawie, co teraz na konferencjach prasowych będzie mówił Hansi Flick, no bo jest to już kolejny jego podopieczny, który pojechał na kadrę, a wraca z urazem. Wcześniej niemal identycznie to wyglądało z Lamine Yamalem, którego stan zdrowia w tym momencie już wygląda lepiej i najpewniej będzie gotowy do rywalizacji na mecz z Realem Madryt. Hansi Flick na pewno nie będzie mógł skorzystać z Gaviego, który jest po operacji, czy Ter Stegena, ale jego strata jest nieistotna. Natomiast Rafinha nie gra od końcówki września, ale najpewniej będzie gotowy na najbliższy mecz z Gironą. Z kolei Joan Garcia ma powrócić do składu dopiero na el Clasico 26 października. Tak więc Wojciecha Szczęsnego czekają jeszcze dwa ligowe mecze, właśnie ten wymieniony przed chwilą z Gironą oraz jeden w Champions League z Olympiakosem Pireus. Jakub Moder z powodu kontuzji nie gra już od kilku tygodni. Dokładnie to ostatni raz na murawie widzieliśmy go 27 lipca w meczu towarzyskim z Niceą. Od tamtej pory opuścił już 13 spotkań klubowych i do tego dwa zgrupowania reprezentacyjne. Na szczęście w ostatnim wywiadzie trener Feyenoordu Rotterdam, czyli Robin van Persie, przekazał pierwsze pozytywne informacje w sprawie stanu zdrowia Polaka. Tak powiedział. Co do Modera to nie jest jeszcze całkowicie pewne, ale zasadniczo jest już włączony do zespołu. Trenuje już częściowo z drużyną, jednak z punktu widzenia przygotowania fizycznego nie jest jeszcze w pełni gotowy, by brać udział we wszystkich treningach. Musimy to oceniać z dnia na dzień.
W poprzednim sezonie 12 stycznia w ramach FA Cup w Londynie Arsenal podejmował Manchester United i odpadł po serii rzutów karnych. O tym meczu już każdy dawno zapomniał, ale nie angielska federacja, która nałożyła na kanonierów 500 tysięcy funtów kary. Ale dlaczego? Otóż okazało się, że Arsenal nie przekazał odpowiedniej ilości biletów kibicom Manchester United, w efekcie czego mniej fanów rywali zasiadło na trybunach. Kibice Manchesteru powinni otrzymać 9000 wejściówek, a dostali dokładnie 7965 biletów. Arsenal tłumaczył się z tego, twierdząc, że stało się tak ze względów bezpieczeństwa, bowiem część kibiców musiałaby zasiąść na górnych trybunach, które nie są przystosowane do żywiołowego dopingu. Po prostu tam wyżej jest mniej miejsca, aby skakać czy swobodnie się poruszać. Federacja na to się nie nabrała. Jak na razie kary całkowicie nie wycofała, jednak ją zawiesiła. Jeżeli kanonierzy jeszcze raz nie przekażą odpowiedniej ilości biletów rywalom, to będą musieli zapłacić. Endrick, który do Realu Madryt trafił za 48 milionów euro, odejdzie. Co prawda nie na stałe, a na wypożyczenie, bo w tym momencie po prostu nic nie gra. Xabi Alonso przed sezonem rozmawiał z piłkarzem i powiedział mu, że musi walczyć o skład, gdyż jest daleko w hierarchii. Ponoć już wtedy miała być rozmowa o potencjalnym wypożyczeniu, ale Brazylijczyk zdecydował się zostać i spróbować. No jak na razie skutków tej walki nie widać, bowiem Endrick praktycznie minut nie łapie i prawdopodobnie już zimą zmieni klubowe barwy. Sky Sport informuje, że Casemiro wraz z zakończeniem tego sezonu opuści Manchester United. Po prostu klub nie planuje odnowić umowy z Brazylijczykiem, która obowiązuje tylko do czerwca przyszłego roku. Tak więc to oznacza, że Czerwone Diabły będą musiały poszukać zastępstwa za Brazylijczyka. Media twierdzą, że jego następcą prawdopodobnie zostanie Elliot Anderson z Nottingham Forest, który bardzo dobrze radził sobie już w poprzednim sezonie. Fakt, że jest on obeznany z Premier League, to bardzo dobra informacja, gdyż często po transferze z innej ligi dochodzi do zderzenia z rzeczywistością, która jest bardzo twarde. Z kolei zdaniem włoskiego portalu Foot Italia, Fiorentina skusiłaby się na Casemiro. Obecnie tam we Włoszech występuje David De Gea, a obaj panowie bardzo dobrze się znają za czasów występów na Old Trafford. Problemem oczywiście będzie wynagrodzenie, bowiem w Manchesterze wynagrodzenie Casemiro jest gigantyczne, ponieważ wynosi aż 350 tysięcy funtów co 7 dni. Nikomu nie trzeba mówić, że Lamine Yamal to genialny piłkarz. Pomimo wieku, bo ma zaledwie 18 lat, posiada takie umiejętności, o których większość piłkarzy może tylko pomarzyć. Z drugiej strony jego prywatne życie jest bardzo często w mediach podnoszone, a sam zawodnik jest krytykowany za umawianie się z różnymi kobietami, huczne urodziny, zamawianie osób niskorosłych do obsługi imprezy, czy też częste dwuznaczne wiadomości na Instagramie przed meczami.
W jego obronie stanął rywal z Realu Madryt Kylian Mbappé, który tak powiedział: Ludzie dużo mówią o jego życiu prywatnym. Myślę, że powinni dać mu spokój. W piłce nożnej jest świetnym zawodnikiem, ale w życiu to tylko 18-letni dzieciak. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W eliminacjach do mundialu w grupie E Bułgaria, Turcja oraz Hiszpania, Gruzja, Węgry, Armenia oraz Portugalia, Irlandia. W grupie I Norwegia, Izrael oraz Estonia, Włochy, a w grupie K Łotwa kontra Andora oraz Serbia, która podejmie Albanię. Zachęcam do ocenienia, do podbicia tego filmu, no i do dołączenia do nas. Miłego dnia. Cześć!